Dzień dobry, ludzie i kosmici, ja jestem Dziaba na kanale Dziaboland. Dzisiaj nagrywamy kolejną gierkę, w której się buduje bazy, a później broni ich przed atakami, okrada inne bazy, żeby zdobyć pieniądze i takie tam rzeczy. No i w ogóle fajna ta gierka jest. Ja już swoją bazę zbudowałem, właśnie na niej stoję i właśnie tu umarłem. To jest moja baza. Wydaje się taka niby super, super, że epika jest, wiesz. Wiecie, o co chodzi. A tak na serio tu przyłazisz, kurde, i takie gunwo, takie. Takie, no, słabe trochę. Niby dobre wszystko jest, są pułapki, wszystko. W środku ciasno i okej, grube ściany, mury i wszystko fajnie. No ale no tak wiecie, nudno trochę. <clears throat> A wydaje mi jakiś Janusz chyba tutaj gdzieś mi łazi. A właśnie, jeszcze zostawcie subika, łapeczkę i łapeczkę w górę, piszcie komentarzyki, bo jakby ktoś nie wiedział, ja dzisiaj mam urodzinki, czyli 5 czerwca. A więc byłoby mi miło, gdybyś zostawił taki urodzinowy prezent, mianowicie suba. Dobijmy w końcu te 30 subów, a później 40, 50 i miliony. Byłoby dobrze. Czy mi tutaj ktoś łazi? Wywaliliście się. Chyba dlatego, że za dużo żebrałem osoby. Tak, to moja wina, przepraszam was. <clears throat> Sorry, że też taki dziwny mam głos, ale trochę wiecie. Gardło mnie trochę boli i takie oszustwo. Więc będę miał dzisiaj taki dziwny głosik. Może być też na filmie kaszel, ale nie przejmować się. <clears throat> Będę tak żygać od czasu do czasu. A jak mówiłem, ta baza jest niezniszczalna. Mamy 11 tysięcy. A więc jakoś się nam uda jeszcze to ulepszyć, bo na razie nie planuję tego ulepszać, chyba że kupić jakieś, bo tutaj są takie działka, które same strzelają, wiecie, w swoich wrogów. To tamten gościu, to tamten gościu, wiedziałem. Chodź tu, tamten gościu. Taki z ciebie tamten gościu, no to dawaj, kozaczku. Bije mnie kozaczek. No dawaj, tamten gościu, taki kozak jesteś? Czemu ja w ogóle nie wychodzę z tej bazy? Jaki ze mnie Janusz! Może wy tego nie widzicie, ale ja w realu zrobiłem coś takiego dokładnie. Może dzisiaj pojawi się też drugi filmik z Apollo vlog, ale tego nie wiem.
Więc nie wiem, nie robię wam nadziei, ale możliwe, że będzie. A niedługo pokażę też na moim kanale. Myślę, że w piątek będzie ok. Moją tajną bazę, bo wybudowałem sobie moją tajną bazę, ale nie w gierce Robloxie albo Minecrafcie, czy gdziekolwiek jakiejś gierce, tylko w realu. No i dlatego niedługo wam ją pokażę. Nie pokażę wam, gdzie jest, ale wam ją pokażę. Może też zrobię jakiegoś quiza z Apollo, ale nie wiem. Dobra, bić się moje zwierzaczki, bić się, dostarczasz mi rozrywki. Jej, dziękuję wam, moje Janusze, za to, że mogę zarabiać. No Ogórka jeszcze nie ma i dobrze mi nie będzie przeszkadzał. No i mam ciszę. Szkoda, że tylko, że ta pralka tak hałasuje, ale no trudno. Jakoś przeżyjemy, prawda? Przeżyjesz? Czy przeżyjesz razem ze mną? Kurde, nie mogę się do was odwrócić! Czy przeżyjesz razem ze mną? Oczywiście te bronie też nie są takie, wiecie. Ja w to już trochę grałem. Gdzie mam takie broniki? No dobra. Wyłazimy z tej bazy, au! Jakiś Janusz tutaj mi przyłazi. No idź ty, nie bądź takim przydupasem moim. No panie, kurde, jaki Janusz? Jaki Janusz? Gdzie on teraz? Tam jest? Dobrze, to ja idę do tamtego. Ta baza wygląda jak baza ogórka. Rzeczywiście, <laughs> ta baza wygląda jak baza ogórka. XD. Ale nie no, takie bazy są słabe, nie róbcie tak, bo to wiecie. O dawaj, gościu, się zajmij tą dziewczyną. Ale pieniążki mi zostaw, panie. Witam pana. No, ostatniej sekundy nie mógł poczekać Janusz. Sekundy Janusz nie mogłeś poczekać? Dobra, lecimy, bo mamy minutkę, żeby gościa obrabować. A potem będziemy obrabować byle kogo. No kurde. Dobra, to lecimy na byle kogo.
Widać, tam goście się polubili. A ten gościu się w ogóle nie rusza ani nic. To chodźcie go obrabować. Co prawda ja tylko pójdę go obrabować. Wy nigdzie nie idziecie. Wy tylko oglądacie. Nie możecie odejść ode mnie, macie mnie subować i ze mną tutaj siedzieć. Witam pana. Ten pan chyba za bardzo zainteresowany nie jest, to ja nie przeszkadzam. Żegnam, dobrze, idę tam. Do tamtego pana, o tam. I jop. Skończył mi się magazynek. <clears throat> Czemu? No Janusz, to przez ciebie ona wyszła z serwera. O, co to? Czemu zero pieniążków? Ej, ty gościu, to jest chyba mój sąsiad. Dawać pieniążki. Gdzie pieniądze są zaraz? Dobrze, lecimy. O, jakiś gościu. Baza. Panie! Uspokój się pan! Co ja ci takiego zrobiłem, panie? Jestem zwyczajny Janusz, który idzie do swojego sąsiada. Ty tego sąsiada nie lubisz, panie. Łazisz tak ciągle. A mnie wkurza dzisiejsza ta kamerka. Ła. Czekajcie. Muszę sobie poprawić trochę tam. Okej. Tak może być okej. Chcę, żebyście mieli jak najlepiej w oglądanku. <coughs> Kaszel, jak zwykle. Ten gościu jeszcze się nie rusza? To podejrzane. Witam pana. Ty masz jakieś pieniążki? Dziękuję bardzo. Nie! Szarża na mnie! Teraz cały serwer będzie biegł na mnie. Chyba że to Janusze i nie wiedzą, o co chodzi. A która ja w ogóle na serwerku jestem? No nie, prawie. Co to? Ja jestem najbogatszy, a kili mam... Kili też mam najwięcej. Level. Taki normalny. A Bass Books. Czyli to... No to Bass Booksy to takie drugi. Ju. Panowie! Weźcie wy się idźcie tam pobawić razem. A ja się tutaj pobawię w mojej bazie. Hop, hop. Dużo pieniążków jest do zgarnięcia, prawie 2000. No i... Nie no, 1000 jednak. Czemu to takie chamstwo? A, bo ja dostaję te pieniążki tam. Maje!
Tutaj mamy pułapki. Padłem do dziury! Już, już, już. Nie no, bo zaraz mnie jeszcze jakiś Janusz obrabuje. No chodź tu. Taki kozak jesteś? Dawaj, lecisz, panie. Lecimy. Jak mówiłem, zostawcie urodzinowego suba. Mówiłem już. Czemu ten gościu się włączył tarczę? Księżyc, au! I ten odcinek już prawie 10 minut trwa. O kurde, czemu mi się pomyliły przyciski? Ja już jestem. Patrzcie, jaki ładny wejście. I mam drzwi za 30, czy tam 50, coś tam tysięcy. Widzicie, jaki ja kozaczek jestem? Szpan. XD. Dawać. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeee. Hunting for server. Winner Dziaboland. Tu, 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 tu. E! Typie! Daj. Takiego zaza masz? Nie trafiasz mnie? No dziękuję bardzo. Dziękuję. Widać się, panie, polubiliśmy. No. Zapraszam pana serdecznie do mnie. Ja panu tylko zabiję i będzie wspaniale. A wy się pewnie nudzicie, biedaki, bo ja nic nie robię tutaj. Dobra, to lecimy do takiego gościa. Nie, on sobie włączył. To do tamtego gościa! Podobno ma mocną bazę. Ten gościu mnie wkurza. Nie wie, że ja za nim stoję i w niego strzelam. Mądry człowiek! <laughs> XD. Dobra. Idziemy. Dzień dobry. Może z tyłu jest jakieś... No nie mamy się dziury. O, jest. Widzę cię. Czemu ty masz tarczę, panie? Skin zombiaczka i tarczę? Jeszcze żelazna obudowa. Ja też tak chcę. A jak ta strzałka już nas prowadzi, to idziemy. Uuu.
Tą bazę przed chwilą dopiero skończyłem budować. Jak mnie Janusz jakiś przyjdzie i zniszczy. Jeżeli to oglądasz, Peter, nawet nie próbuj. Dobrze, to ja się z nim pobawię, bo ich chyba polubiłem. Dobrze. Ten jest spoko gościu, podoba mi się to. Ty! Typie! Ne! Jakie chamstwo. Może Uzi się szybko rozwala? Leci. No budowa na moim poziomie. Z tego miliony będzie. Co mnie bije? Ty, draniu, normalnie jako górek ja coś robię, a ten mi przyłazi drań jakiś i tutaj pierdzi. Nie wiem, co robić. Nudzi mi się. O, macie tutaj to, co mam w głowie, czyli pusto. Jestem taki głupi, że mózgu nie mam. Sam siebie obrażam. No to moje urodzinki. Dobrze, ty, panie, idź tam. Wracają! <laughs> Wracają! Będzie atak zaraz na mnie. Wiedziałem! Wiedziałem! Witam. Ech! Co za bąbelki teletubisi? A jeszcze ten przylazł. No jaki? In combat? Co to jest? <clears throat> No dawać, pobić się tam. Ja pomogę. Ciekawe. Ciekawe. A jednocześnie podejrzane. No czego do mnie tu? Nie lubię cię, panie. Nie ma rozwalanka. Ucz się szanować cudzą przestrzeń. Czy coś tam. Ja to taki kozaczek, muszę siedzieć na górze i pilnować. Zawsze ja muszę mieć atak. Nigdy nie mogę atakować somsiaduw.
A ci co za teama zrobili Janusze chyba jakieś. Se łażą tym samym tym. I mi jeszcze bazę niszczy. Panie! A ty co tu robisz? Kurde, panie! Nie ma! Ja się tak męczę nad tym, że mi przyłazi i niszczy. Naprawiaj się, bazo moja. Jesteś najlepszą bazą. O won! Nie ma. Opowiadać, jak wam Dzień Dziecka mija, jak dzieci mnie oglądają, albo dziecki. A! Coś mnie bije. Pomocy. Czemu ja mam w ręku tą broń? Panie, obrabowują cię! Na serio masz czas, żeby do mnie przychodzić, jak ciebie obrabowują? Serio, panie? Ach, ci sąsiedzi. Co mnie zabiło? To jest pytanie. Dobra, oni lecą. Juuu. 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 Ale tego gościa też zabiję, bo go nie lubię. No. I tak się zarabia. Tak w ogóle to... A. Mnie teraz. Wiedziałem! To te kaktusy. Kaktusy! Ja mam ostatnią fazę na zamrażanie zielonych rzeczy. Wszystko co zielone to ja biorę i zamrażam. I do lodówki, do zamrażalki. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Czego mi bazę niszczycie, cygany głupie? Ui! Hup. Dzień dobry. XD. Czego mi bazę niszczysz, cyganie? Nie lubię cię, idź ty. Ty też byś mógł sobie iść. Niech ta baza mi się naprawia szybko lepiej. No panie, co to za team nikczemny? Dobra, ja do was tam schodzę. Ty dostaniesz z kuszy, panie. Dobra, weź mi to P, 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 P. Obrabował mnie. O nie. Jest tu! Siedzi! Janusz! Okej, moja baza się odnawia.
Jesteśmy już na to działko? Ile ono kosztowało? Ono chyba tu gdzieś było. 75 tysięcy. Może te za 50 tysięcy. Zbieraj na te 75. No dobra. No to ja już powoli będę się z wami żegnał. Może jeszcze pogramy. Albo i widzimy się w następnym odcineczku, może dzisiaj, a może w piątek, jak zawsze. No więc nie wiem, co powiedzieć. Subskrybujcie kanał, bo mam urodzinki, to dajcie suba takiego urodzinowego. Łapkujcie w górę. Ten. Piszcie komentarze. No i takie rzeczy. Nie ma ogórka, więc się cieszmy. Zaraz pewnie tu przylezie. Za 10 minut. No i cisza, to pralka ma być cicho. A ja się powoli żegnam. Może jeszcze pogram trochę. Troszeczkę. Ale wiecie, tak głównie to mi się nie chce. O, jaki kozaczek. Robi sobie coś takiego. I se idzie. To obrona jest genialna. Widzicie, cały dzień to niszczę. Jak pogromca bambików Gliznej chciał to jakiś filmik, to lepiej, kurde, ze mną nagrać, to lepiej, panie, nagrywać, kurde, a nie, że się idziesz, najpierw mówisz, żeby to nagrać, a później nie mam czasu. I ja improwizować muszę. No dobra. No to ja już się z wami pożegnam. Ta Janusz se odbudowuje, to powkurzajmy go trochę, poniszczmy. No. Ja się żegnam. Jak gość mnie zabije, to powiem papa. Ale on mnie nie zabije, bo to nu. Mu. P, A, P, E, P, A, P, A. P, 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 E, P, A. Subskrybujcie kanał, pa!